Dzień dobry Państwu, w dzisiejszym odcinku jesteśmy gdzie? W internetowym Hubie w Rzeszowie z, no właśnie, Oppo dziesięć Reno Orange pięć G na kartę. Ile będziemy mieli? No, ponad dwieście. Ale ten smartfon, którym nagrywam, Nothing Phone dwa, ale on ma autofokusik piękny. Popatrzcie, w szerokim kącie. Nawet szkło mu nie, nie przeszkadza, nie gubi autofokusu, ale wyniki są niezłe. Jemu się też to podoba. dwieście dziewięć na dziewięćdziesiąt siedem. I w trybie automatycznym, czy będzie lepiej? No, jest na pewno lepiej niż poprzedni, ale robi robotę. dwieście dwadzieścia dwa. Te kamery są idealne do selfie. Na stówę. Czy jestem zadowolony? Jestem. Czy też powinieneś być zadowolony? Powinieneś. Piękne wyniki. No.